Witaj widzu, jak się domyślasz, ekipa youtuberów organizuje tutaj konkurs na kosę. Nie przegap tak łatwej okazji na zdobycie darmowej koski. Wpadaj do opisu, aby zapoznać się z zasadami konkursu i cieszyć się nowym nożem. Losowanie już 23 grudnia o 20:00. Powodzenia, trzymajcie się, nara.
Siemano, z tej strony HEZIK. Wiadomo, dzisiaj otwieramy sobie, ale na luzie, nie mamy jakiegoś tutaj celu wyznaczonego, że porównujemy skrzyneczki czy coś. Nie, po prostu otwieramy na chillku, będę wybierał, co będzie mi pasować. No ale pamiętajcie, przed doładowaniem konta oczywiście kodzik HEZIK macie plus 5% przy doładowaniu, to oficjalne karty podarunkowe takie jak PayPal czy PaySafeCard z skinkami, te standardowe metody płatności, a my oczywiście lecimy sobie do evenciku. No powiedzmy, że tutaj akurat z tego trybu skorzystajmy. No i luksus tutaj zobaczymy. Ło, to teraz jest trochę więcej, aż 3. I to dobrze, bo w sumie szybciej to wydajemy. W ogóle ile dostaliśmy za to? Dostaliśmy 26, nie? No to tutaj akurat spoko oddało. A w sumie nie wydaliśmy jakoś tak mega dużo. Mieliśmy 7,5, a mamy 4600, no to powiedzmy, że te 4000 wydaliśmy, no to git. Dobra, moi drodzy, co ja bym dzisiaj chciał sobie tutaj otworzyć? I co ja bym tutaj przede wszystkim tutaj... Kiedyś tutaj, gdzie ona jest? Skrzynia polarna była taka. Polarna. Jest i polarna, 160 zł. Trochę droga, ale ja już widział, że ludzie dobrze z niej dostawali, więc ja chciałbym tutaj też ujrzeć jakieś zajebiste skiny zaraz. Aha. No nie widzę, żeby to było zajebiste. Ha. 368, połowę z tego, nawet nie. Nawet nas nie stać. Ja pierdzielę, ale się teraz wkopaliśmy. Nie wiem, dlaczego otworzyłem tego aż tyle. To była totalnie nieprzemyślana decyzja. Ale dobra, powiedzmy sobie, że na przykład taką zakręconą skrzynię dawno nie otwierałem, moglibyśmy sobie spróbować. Chociaż i tak mnie już denerwuje fakt, że jesteśmy na starcie, na minusie. Kuwa mać, sedno zamieszanie, Fever Dream, okej, chyba nie będzie tak tragicznie. 145, no 175 wydaliśmy. Kuwa mać, myślałem, że trochę więcej to będzie kosztować. Spróbujmy sobie na przykład coverta. Może covercik tutaj pokusi się o danie jakiegoś lepszego skinka. 4 takie skrzyneczki. No jak na razie jest lipa, moi drodzy. Na razie to nic za bardzo nam nie zwróciło się. Chociaż tutaj jest dwa razy ta emeczka, chociaż ona teraz jakoś zbytnio droga nie jest. Ale jest Battle Scarred, jest za 106, what the fuck. A <laughs> Field Tested za kurwa mać 30. No nie wiem, którą bym wybrał, no ale pewnie jest mniej ich na rynku i dlatego ta cena jest taka popieprzona. Dobra, okej, w porządku. Pierwsza skrzynia nam się tam zwróciła, co prawda. Może tą kurę na oceanie. Lubiała niekiedy oddać tak całkiem nieźle, więc może akurat w tym razem też tak się stanie. Jakaś koska czy coś? Do dupy, moi drodzy, do dupy, bo te teki są nic nie warte. 61 zł. Ale jeszcze raz spróbujmy, bo liczę na tą skrzynkę, że nie wiem, da nam coś naprawdę zajebistego. No kosy na przykład, powiedzmy. No nie, nie, dobra, moi drodzy, koniec otwierania tej skrzynki, bo tutaj jebie nas na kaskę konkretnie. I jesteśmy ogólnie bardzo w plecy. Jesteśmy bardzo w plecy.
Nie mam pomysłu, co moglibyśmy sobie otworzyć. Może z wakacyjną, tak teraz zimno, to wakacje by się sprzedały, nie? Akurat ostatnie 5 skrzynek i lecimy na upgrader, no i co, będziemy musieli to jakoś odbić, bo jak na razie, no to ja... Niby 25%, ale dało nam totalny syf, nawet sobie to nie będziemy ulepszać, tylko od razu sprzedałem, żeby się nie denerwować. 400 zł ze 1100, więc powiem wam tak, że jest lipa w ciul. Nie wiem, jak my to odbijemy, ale musiałoby nam się naprawdę nieźle pofarcić. Dobra, moi drodzy, lecimy, kurwa, tutaj ulepszamy to. O kurde, dobra, na kosę już pierwszą spróbujmy. I ona nam nie siądzie, ona nam nie siądzie, już widzę. No to już, kurczę pieczone, to teraz to już nie odbijemy się za żadne skarby. Choćbyśmy chcieli teraz tutaj sobie, powiedzmy, na tysiaka. Czekajcie, gdzie jest cena? Cena od 1000. To byśmy mieli tylko 20%. To nie ma sensu, to nie ma sensu. Spróbujmy normalnie sobie. Powiedzmy tam na 500 ulepszymy. Jakby to siadło, no to wtedy na tysiaka. I moi drodzy, to siada. Tylko co teraz? Co teraz? Pasowałoby, żeby właśnie na tego tysiaczka sobie to odbić. No, na przykład powiedzmy, że tego... No i tu już mamy 44% szans. Ale jak to ustawić? Dobra, zamykam oczy i powiedzmy, że tutaj. Jak nam to siądzie, no to kurde, będę w niebo wzięty, tak na dobrą sprawę. Ale nam to nie siądzie, bo... A jednak siądzie. A ja powiem wam tak, że to tak... Ale what the fuck, nie no. Powiem wam tak, że jestem w szoku trochę, bo mieliśmy tam już 250 zł, a zdobyliśmy mimo wszystko tysiaka. I więcej nie będę nic robił ze względu na to, że się po prostu boję i no nie chcę tego przegrać, bo i tak mimo wszystko, co prawda jesteśmy na minus tam ponad stówkę, ale i tak jest lepiej niż było, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego. Siema!